Tak speedrunuje się. O!
Kristo.
O! O!
A nie, czekaj, jebać, to, to nie pil, to defibrylator. To le jeszcze lepiej. Kristo, chodź tu. Chodź, chodź.
Nie, nie.
No chodź. No nie wstydź się.
To zróbmy tutaj, zróbmy to przynajmniej pod tym.
Nie wstydź się, chodź.
Zróbmy to pod tym. Tu jest okultystyczny jakiś rysunek. Uh, Aja Dagon, Aja Kahulu.
Demony go zabierają. O nie! Bliżej nie.
Fuck you guys! Fuck you!
O, dzięki za shotguna.
Dobra, biorę strzelbę.
<laughs> No, super.
To idziemy bez niego.
Tak?
Przecież wy mieliście amunicję pode mną, czemu wy bierzecie moją strzelbę?
God, not Francis!
Nie wiem. Dobra, idziecie?
Ammo here!
E.
<laughs> Strzelę cię, Czesiu.
Cześć.
Czemu? Co się stało? Idziecie?
A, horda to wraca od razu, tak? Taki cwaniak.
A nie był. Nie, nie ma hordy. Czekam na kolegów.
I'm with you. Lead on.
Pierwsza reakcja rea tego, Luisa.
Can we wait? Be careful. I'm with you. You take. We should still.
Dobra, biorę strzelbę.
I'm wait. Hold up. Let's go. Let's get careful. Can we get weapons here? Let's wait up. Hold. Everyone. We need to get wep. <laughs>
Rockwell nie wymaga reanimacji.
Co?
Wow. Tego sobie nie wiedziałem akurat.
Można tu skoczyć?
Ciekawe, że można spać.
O, można.
No można.
Well, back to the front.
<laughs> Nie spodziewałem się.
Ej, widać go stąd. Patrzcie, jak leży.
Patrzcie, jak leży.
Zobacz.
Faktycznie. No cóż.
Nie spodziewałem się tego.
Co mogę powiedzieć?
Ale spokojnie, tak naprawdę ukryłam się w pewnej szafie.
Reloading.
Będziesz, będziesz wychodził z szafy.
Jesteś jak... Jesteś jak powracający Abdul.
Yes, I am. Czy kiedy nie było cię przedawkowywałeś tabletki? Yes, I did. O!
O, jest!
Come on!
Znalaz znalazłeś szafę.
Come on!
Co ty zrobiłeś?
A!
Coś ty...
<laughs> Rockwell.
Rockwell!
A!
Rockwell!
Co postawił tą dziurę?
Don't worry, you won't fall.
<laughs>
I have you.
Ale gra cię zbejtowała.
Let's get you up on your feet.
Ej, ale czekaj, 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 czekaj. Powiedzcie mi, co to jest za dziura? Kto taką dziurę postawił tutaj?
To jest... No...
To jest może do mielarki.
Tam się wpada.
Ty, ale ci gra zbejtowała teraz.
<laughs> Kto postawił tę dziurę?
O! Jezu, ale ta mapa jest dobra. Come on. Come on. Let's go space trucking.
To jest tylko defibrylator. Co ty robisz? Uratuj go w końcu!
No co robię?
No patrz, pa, patrz Kristo, spójrz, zobacz. Zwa wywalił się na wózku inwalidzkim.
O nie! Uważaj, to są dziury!
Kolejna dziura.
Nie, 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 nie pierdolcie. Nie.
Strzelaj, Rocket, strzelaj!
Strzelaj we mnie! Strzel!
Nie trafię go z tego kąta.
Nie!
Nie.
Nie wierzę.
Nie.
No.
And I can't get up. Ale wystarczyło kliknąć te drzwi do Czesia. Nie.
Weźcie, wy to róbcie.
Chodź boomer.
To jest stresujące.
O Jezus, on jest obok mnie już.
E tam.
Ty! Zrobił sobie ze mnie ping-ponga!
A.
Dobra, Rocket, Rocket looking for P P. Nie wiem.
Looking for poggers. Looking for purpose.
No nie, teraz musimy je zabić, bo nie podniesiemy Czesia.
O Boże. E, tam mnie nie podniesiecie.
Mm.
Jednego
Ja się dobrze czuję.
O!
zbejtowałem tak, ale... Przyjdzie po ciebie, V J.
E, Czesiu!
Co, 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 gdzie, gdzie, gdzie?
Co ty, odjeżdżasz? O Jezu.
Gdzie w ogóle?
Zmia- zmiażdżył mnie.
No guys, co jest?
No nie jest tak łatwo.
To jest dosłownie labirynt.
E, tank.
Idź do windy od razu.
Ale tu jest tank.
Ale no nie ma sensu, bo i tak nie dokończy kampanii samemu robić.
O, no i fajnie. Ty, padł!
O!
Oh my God.
Szybko leczenie.
Ah.
Cześć.
Lois!
Spoko.
Chwila tanki pokonane?
Miss you.
Czy ty widziałeś moją apteczkę?
Tak, obydwa.
Tak?
Weapons here.
O!
Ale gruba.
Próbowałeś, pró- próbowałeś go uleczyć?
<laughs> Spróbuję.
I know we gotta move, but I gotta heal you.
Building a sentry. Pac, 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 pac.
Help me out!
Przestaniesz?
To jajco.
Help me! Are you guys ready? Yeah.
No.
Thanks, Francis.
Znaczy to jest tylko moja opinia, ale powinniśmy zrestartować, ale...
Nie, znajdziemy, znajdziemy murzyna w szafie. Zawsze jakiś trafia.
Zastępczy murzyn, co nie. Ej!
O, już
Dobra.
This is fucking...
znaleźliśmy.
Dobra, spróbuję do niego zraszować. mister Porter to jest... Dobra, nieważne.
Dzięki. Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć, przyjacielu.
Jest zupełnie inny murzynem.
Bra your brand new murzyn. Edycja limitowana.
Ale pod nami.
Taki speedrun, że nie w tą stronę poszliśmy.
Zdarza się nawet najgorszym.
Ja tu z Chargera bajtuję.
Leży.
Reloading.
Masz szczęście, B J. Bo... Bo myślałem, że nie będziesz miał szczęścia.
Reloading.
Dobrze mieć szczęście, niż gdybym miał go nie mieć.
Aha.
No to co, znowu zabijamy Krista i go wskrzeszamy, nie? W tym samym miejscu.
Tak, adrenaliną.
Ale to jest... Nie masz pamięci z poprzedniej rundy przecież.
Reloading.
I jesteś innym murzynem.
<laughs>
Hmm.
No kolejna szafa. Ale nie ma mojego brata.
O, wasza rasa pochowała się w szafach?
<laughs> Tak.
What the fuck? Ej, bo tu trzeba zeskoczyć, co nie?
Tank, tank.
No to skacz.
Dobra, rozkładam zapalającą amunicję.
Eee, a gdzie on jest? Pytanie.
Przed nami, przed nami.
Bierzcie amunicję zapalającą.
To, to czekamy na niego, tak?
Right behind you.
O, nie jest za, nie jest za nami. Nie!
Ej, nie możemy zaskoczyć, nie możemy zaskoczyć, bo stracimy Czesia. Chociaż, w sumie.
Sorry, za późno.
No on mnie zabija!
Czekajcie.
<laughs>
No kurwa, nie!
Co za chłop?
I got you, fam.
Get the fuck up, man.
Słyszę, jestem dobry. Skocz, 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 skocz.
Położyłem go, zabiłem go.
O, dobra.
Zamieczetowany.
Kurde, a ja, a ja adrenalinę akurat użyłem.
Zamaczetowany.
No ja użyłem. Żeby cię uratować, bo, bo, bo ktoś by cię nie uratował.
Gdyby nie wy, kolejny uczestnik bandy murzynów zostałby zabity.
Czekaj, co? Burz banda murzynów. Musimy nazwać tak jakiś gang.
Nie ogarnąłem.
Pillsy, proszę. Pillsy, proszę. Proszę.
Mogę cię zabić i wtedy będziesz biegł szybciej.
Nie.
A chciałbyś apteczkę?
Tak.
Za późno.
Pomocy.
Czesi potrzebują bardziej niż...
It's all right. I gotcha.
On jest ostatnim murzynem.
Boy, you need to find you some first
No właśnie.
Ostatni murzyn.
aid. If you go down like this again, that's it for you.
Dobra, mam szare, ja się leczę.
Zdaj mi pillsy przynajmniej.
Co? Nie.
No. Myślałem, że zjesz.
<laughs>
Czuję się tak, jak wyglądacie. Kurwa.
Czuję się tak, jak wyglądacie.
Czyli okropnie.
O ty rasisto. Boże, przepraszam, że matka nie dałaby mi, mi, by, by, by mi de, kurwa mać.
Co jest?
<laughs> Przepraszam.
What the fuck? To się nie jest... To nie jest kanoniczne. To nie jest kanoniczny Rocket.
To nie jest kanoniczne.
Czekaj.
Przekleństwo Czesia.
To, to...
Mam apteczkę.
Kristo. A myślę, że to jest początek czegoś takiego jak z Anakinem.
O kurde, a co jeżeli tak naprawdę to B J jest wyzwo- wyzwolicielem, a Czesiu chce zniszczyć cały serwer?
Nie, tak naprawdę przepowiednia sprawdzi e, połowę, ale tak naprawdę wszyscy, wszyscy Czesie zginą, co nie?
Patrzę to.
B J-ów są trzy i zostaną tylko trzy Czesie. I będzie balans mocy.
Trzy Czesie.
Pa, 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 pa.
Wszyscy na lampach siedzą.
High ground.
Fuck you!
Rocket, chodź do nas! Rocket do nas!
Chodź do nas.
Szybko! Old man!
A, a.
Rzuć molotow pod siebie, to ci pomoże.
Nie. Wykorzystam go tak jak potkę leczenia w grach.
Ginie.
To, kto, kto schodzi, żeby mu pomóc?
Ja go ponoszę, ja go ponoszę z góry.
I can help.
Let's go.
What the fuck?
Nie znasz się.
No nie! Nie!
A.
Nie! No nie! W tą grę! To jest żart!
Long live the Czesiu.
Dobra, dobra, powoli, powoli.
Uwaga na dziurę.
Mamy się w połowie.
What?
Okej, oba na mnie. Nie, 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 jednak nie. B J, nie strzelaj! Nie jest dobry pomysł, że... O nie.
Pasem go spokojnie dojadę.
No biegnij szybciej.
No, na dwa spasy go dojedziemy.
O, do windy, do windy.
Elevator.
Leży, jeden leży.
Dobra, zabiliśmy jednego.
Do windy.
Get to the elevator.
Get to the choppa.
Szybciej, Rocket, szybciej!
Aaaa.
Goodbye.
O, to.
Strzelaj się!
Wszyscy w inne...
Dobra. To to było straszne.
Nie można, co?
Jeszcze przeleciał przez...
Ej, chodź zobacz, Stefani jest na dole.
Jest piła łańcuchowa.
Tęskni za mną. Kurde, ale ona jest hot.
Ty, ona ma nowego, zobacz. Uciekł, schował się przed tobą.
O, fuck. Zabij go.
Nie. Zabij.
Widzisz, chowa się przed tobą. Pewnie ma nowego. Ma większe bary. Jed...
Co?
W sumie dokładnie jeden.
Ty?
Wait.
Nie. Sama, wy... Sama się wzięła się ten.
No.
No, tak się zdarza czasami, jak się przeje.
Już.
Okej.
Ale panowie, miał być, miał być speed, tak?
To tam jest apteczka. Co Dios? No miał być speed, lecimy.
Thanks. <laughs>
Ej, chodź na chwilę bliżej.
Thank you very much.
Kucnij tutaj, tak jak kucnąłeś wtedy. Odwróć się.
<laughs> Nie ma mowy! No way! <laughs>
<laughs>
Idę, idę zabić tą łyczkę.
Trzy, dwa, jeden, cześć.
To jest niemożliwe.
To jest niemożliwe.
O, i te, teraz padła, teraz padła.
Pills here.
Ty padłeś, lol. Pills?
Chodźcie, pobijmy go razem.
Nie.
I to jest nawiązanie do partu piątego.
You ready, guys?
Ale się znęcają rasizm.
Louis.
Nawet wiem jakiego, bo widziałem ten urywek.
Louis! Go ahead.
O kurwa!
O nie! <laughs> Uwaga.
No to było przecież przyjazno, jeszcze ją pochwaliłeś. Horda idzie.
No to
Broń.
Dobra, idziemy do windy, do windy, do windy, do windy, do windy!
do środka. Kristo!
Eee, ale ja nie wiedziałem, z której strony się wchodzi do windy, okej?
Nie, no tu. No i leży.
No ja też nie wiedziałem, dawaj, wchodź, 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 wchodź.
Odpalaj!
No a ja?
<laughs>
Ej!
Aha.
<laughs> No nie!
Kto to odpalił?
D J.
Kto? Co?
Ja tego nie odpaliłem, ja zastrzeliłem tego Huntera.
No to na razie,
Ja też tego nie odpaliłem.
Ej, cicho, muzyka jakaś leci.
koledzy. Fajnie, nie, nawet nie słyszę.
Ej, przed nami coś jest, zobaczcie. Piramid do głowy! Ej, co?
Co? No czemu nie mogę tego zobaczyć?
E...
Mówiłem, że to jest Silent Hill.
O kurwa!
Nie, no nie zobaczę.
Zrobię film. Później ci pokażemy.
Czajcie, ktoś nuci.
Umieraj szybciej.
To jest część muzyki, czy...
To, to ty nucisz, ty nucisz.
Huh.
Ty nucisz.
Chłopaki, boję się.
Yeah, we're on a huge lucky streak, aren't we?
O Boże.
No i spóźniłem się oczywiście. Mam nadzieję, że ktoś to nagrał.
Nagrałem.
No.
To dobrze.
Ja też mam powtórki.
Bo taki, nie wiem, Kristo nie umie wejść do windy i musiałem umrzeć.
No jest.
Zamiast zdjąć tego Huntera ze mnie, to oni se pojechali.
Zdjąłem, zdjąłem go przez windę.
Znaczy no, w sensie no go zdjąłeś, jak już pojechaliście.
<laughs> Ja nie wiem, kto windę odpalił.
No Kristo.
Nie wiem.
Ale żyjesz, nie?
No, zawsze byłem obok was.
To... to pominął, po, pominął się tylko jeden ten... Jeden easter egg.
Jeden kluczowy moment, który chciałem bardzo zobaczyć.
No.
No możemy zagrać jeszcze raz, dobra, to...
Nie.
Chyba cię zaraz zastrzelę, człowieku. Czemu? O Jezu.
Jesteś bezczynny, musisz.
Twój bot to robi właśnie.
Lep.
Czemu mój bot ma cztery H P?
Tyle miał zawsze.
Albo... Albo...
Już masz szare?
Always dead. Nie, ale... Dlatego nie się nie leczy jeszcze.
No bez przesady, no come on.
Let's go!
Eee, o nie, co się stało? Mm.
Wyciąga strzelbę z dupy.
Ej, ale wie, wiesz, że on znowu może nie mieć, on dalej może mieć szereg.
Ma, masz szare.
Nie mam szarego.
Masz!
Prawdziwe.
Masz!
Oh god, oh fuck, oh, oh man, oh!
You guys ready? Bill? Bill?
Zoe. Zoe.
<laughs> Bill!
Zoe. Zoe. Francis. Zoe.
This motherfuckers.
We ready? Hell yeah! Zoe. Uh, knock it off, Zoe. Francis.
Diesel! Ja powiedziałem.
Okej.
Parę
Co?
Ja już, ja już nic nie mówię.
Zakładaj ten knebel znowu. O, The Boys.
Co i nie, nie umieraj mi tu. Wszyscy tylko nie ty. Ty, Rocket.
To jest jak, się, jak macie pet jokeja.
Oj, nie dla mnie.
Thanks, Francis.
Ej, może weźmy się zabijmy, zabijmy wszyscy, co?
No tak, no to jest ewidentny restart teraz, bo no, no wiecie. No.
Co? Ty najpierw, ej.
Moment.
Kristo. Ej no. I kto cię dobije?
Rocket.
You ready, guys? Bill? Louis.
A!
It's not gonna get any better, you know.
<laughs> Jaki, jaki bullying, nie!
I'm back!
Słuchajcie, teraz za z powrotem. <laughs>
Louis, hold I'm coming. Can we get going?
She's coming.
Guess I'll Can someone help me, please? Hang on. Hang on, I'm coming. Be careful.
Zoe.
Lewis.
Zoe.
Lewis.
Zoe.
I think we should go.
Zoe.
Nice work.
Zoe.
No, no.
Zoe.
No. Guys, over here. I could use a hand.
Francis.
<laughs>
I need some help!
Bill. I'm right behind you.
Zoe, can you spare me a health kit now?
Lewis. Well done. Lewis. Guys, I'm with you.
Lewis, mind giving an old man your health kit?
<laughs>
Lewis.
Może tego zabić. Jestem jedyną kobietą, jaka została.
Guys. Guys. Guys.
Thanks for coming back for me.
Ech.
So much to say.
Let's go.
Dopadnij go!
Wiem, skoro my go nie zabijemy,
To zombie.
to gra go zabije.
Co to było? Too far, too far.
Co ty zrobiłeś?
To się zabił.
O, na górze są y, podziękowania dla pewnych ludzi.
Dla coacha.
<laughs> Dla coacha. Ała! Fajnie, że dostałem fall damage wpadając do wody.
A, karma. Kristo nie ma.
O, świetnie.
Mm.
Eee.
Plecami, plecami.
Okej, fajnie, ale ja jestem ustawiony w tym momencie.
O, ja to...
A ja zaraz padnę. To żegnajcie znowu. Dobra, na razie.
I widzicie, tutaj mielibyśmy defibrylator.
Co?
Going to hell in a handbasket real fast.
Kto go zabił?
Czemu puści?
Dlaczego podnosić? Nie puściłem.
Czemu puściłeś?
Nie puściłem. Ktoś cię dobił.
Reloading.
Nie, byłoby napisane, że któryś z nas go zabija.
I have you. Lie
Musiałeś puścić.
To może...
still and let me help.
Nie puściłem.
We gotta get you back on your feet.
Thanks, Zoe.
Okay, up we go.
No i widzicie, mówię, teraz by, byśmy mieli defibrylator.
Mamy przynajmniej apteczkę.
We make it. He didn't die for nothing.
No czarny ginie pierwszy, bardzo dobrze.
This looks dangerous. Hey, Bill, it's your favorite. Stairs.
I
Co?
Co?
Ej Bill, twoje ulubione schody.
<laughs>
Okej.
Jesus. A okej, chłopaki, znalazłem Czesia.
<laughs>
Spodziewałem mi się, że będzie ciemniejszy.
I'm reloading.
Cześć, co?
To wyłącz światło.
A, no tak. Dalej jakiś taki.
Olśniło mnie.
O, talerz. Z głodu.
To rzućcie mu tam pieniążka.
<laughs>
Już może boomera. Dobra, i po Czesiu.
Bill. Francis. Bill.
<laughs> Jak to? Co?
Keep it together, people. We're almost home free.
<laughs> Tak trzymałem się, żeby przypomnieć sobie moje imię.
Fresh air.
Smoker.
Smoker, a.
No to też to właśnie tak usłyszałem i what the fuck.
Ammo here.
I like it cut, G.
Hunter wepchnięty w to.
No.
<laughs>
Widziałem, widziałem to. Oh fuck.
Jest to, jesteś tak.
Odpalony.
Daj mi zastrzyk bliżej.
A, yy, nie.
O Jezus, ale snajper.
Hold on, I'm gonna get you up.
Właśnie, że ci nie.
Kurde, do mnie idzie, do mnie idzie.
Ma zastrzyk. Ma zastrzyk.
Dzięki.
Leży, dobra, nie, nie używaj. A, użyłeś. No.
<laughs> Dzięki.
Okej. Czy to koniec, czy jeszcze dalej się bronimy? Nie, jest koniec.
Ej, jest, uciek, koniec. To uciekaj.
Ale gdzie?
Helikopter.
Get to the chopper.
Dobra. Pillsy.
Tu jest. Patrzcie, ale, ale robi na ręczny, na ręczny mycie.
Tutaj.
Patrzcie teraz, a cyk.
Rzucam pipe'a.
Biorę adrenalinę.
Jockey. Jockey.
Patrzcie, drabinę rzucił. Dobra, żegnajcie. Tym re... Może i Murzyn umiera pierwszy, ale Murzyn wchodzi pierwszy do samolotu.
Rocket, dawaj.
A!
Nie idę bez ciebie. Tak, tak na tobie.
O.
Dobra, ja to idę bez ciebie.
A!
Pal gumę.
The sacrifice.
Fej, nie! Nie, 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 nie! Dobra, nie. Nie żyję.
Bliżej uciekaj.
Nie mogę! Nie żyję.
Ratuj się, babo.
Zastanowali.
Co jest?
No koniec. Ale muza.
Ja pierdykam. O!
Co tam się dzieje? To jest magii Stefanii.
To jest ten. Ostateczna walka.
O Boże.
Fajna kampania.
Trochę końcówka była taka se, mi się wydaje, ale...
Łączny czas kampanii godzina czterdzieści trzy. Ta, ta.
No nie wydaje mi się. Razem chyba graliśmy w to ile? pięć godzin? Może cztery.
Dobra muzyka, ale je... O. O.
Ale ten piramid do głowy, nie? To było super, nie? Czesiu.
No kurde.